Cześć, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na moje prezenty świąteczne, ponieważ dostawałam od Was masę pytań, czy taki filmik zrobię. No i byłam tak troszkę do niego sceptycznie nastawiona, ponieważ z jednej strony jest to filmik najczęściej wyświetlany na moim kanale, natomiast z drugiej jest to też filmik chyba najchętniej hejtowany na moim kanale, ponieważ wiele z Was właśnie stwierdziło, że ja się po prostu tymi prezentami chwalę, a tak nie jest, bo ja po prostu chciałabym zaspokoić Waszą ciekawość, ponieważ wiem, że jesteście zainteresowani tym, co ja na święta dostałam. Poza tym nakazu oglądania moich filmików jeszcze nie ma, jeszcze, <laughs> także możecie się cofnąć i pooglądać sobie kogoś innego. Na gwiazdkę dostałam dosyć mało prezentów, ponieważ ja wszystkich prosiłam o pieniądze. Wychodzę teraz na materialistkę, ale po prostu ja wolę dostać pieniądze i pójść sobie sama coś kupić, niż dostać jakiś nietrafiony prezent, który trafi do szafy na strychu. Także prosiłam większość o pieniądze, natomiast no, żeby jednak tak nie było, że same pieniądze dostałam, no to też dostałam parę innych drobiazgów i niedrobiazgów. Zacznę może od tego najbardziej wartościowego prezentu, czyli od aparatu. Dokładnie jest to lustrzanka Canon 700D. Zbierałam na nią dobry rok i tak się mega strasznie z niej cieszę, że w końcu ją mam, że w końcu mogę uraczyć Was lepszą jakością filmików.
Teraz jestem taka ostra jak papryczka chili. Hu, hu, hu.
Mogę ten prezent nazwać chyba dla Oli od Oli, ponieważ w 90% to ja za niego zapłaciłam, bo jak już Wam wspominałam, zbierałam na niego wytrwale przez parę miesięcy. No i jestem się taka mega dumna, że w końcu mi się udało, że potrafiłam zaoszczędzić. No i spełniło się właśnie jedno moje postanowienie noworoczne na rok 2014, czyli zakupienie sobie lustrzanki. No i mam nadzieję, że będzie się dobrze sprawować, bo jak na razie no to po prostu jestem nią oszołomiona, zaskoczona, w ogóle wspaniały aparat, bo naprawdę robi prześliczne zdjęcia, chyba też prześlicznie kręci filmiki, no to już Wy sami ocenicie. W dodatku jest dosyć prosta w obsłudze, aczkolwiek ma jeszcze milion różnych funkcji, do których ja jeszcze nie dotarłam, dlatego też jest ona taka dla amatorów, ale troszkę bardziej zaawansowanych, jeżeli tak mogę to nazwać. I tutaj w zestawie jest jeszcze obiektyw kitowy 18-55 mm i powiem Wam, że jest całkiem niezły. Na razie nim nagrywam, robię zdjęcia, aczkolwiek w niedalekiej przyszłości mam zamiar dokupić sobie jeszcze jakiś inny obiektyw. Ja kupiłam ten aparat w Neonecie za 2200 i powiem Wam, że jak na aparat z obiektywem to jest to naprawdę bardzo niska cena. I jeszcze jak tutaj jestem przy tym aparacie, to bardzo chciałabym podziękować Rafałowi. Mam nadzieję, Rafał, mnie oglądasz, ponieważ Ty również dorzuciłeś się do tej lustrzanki. Naprawdę bardzo, bardzo Ci za nią dziękuję. Rafał, ten, który ma wiedzieć, o co chodzi, na pewno wie, o co chodzi, także Rafał, naprawdę jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, jestem Ci wdzięczna do końca życia. Kolejny prezent jest od Daniela Wellingtona, zapewne tą markę kojarzycie z zegarkami i tak również w tym wypadku tutaj jest.
Dostałam taki prześliczny, prześliczny zegarek. Po prostu mi się tak strasznie podoba. Jest to taka ta ich chyba najprostsza i chyba najpopularniejsza wersja zegarków. No ona jest już naprawdę strasznie przereklamowana i dosłownie wszyscy te zegarki mają, ale on mi się tak strasznie spodobał. No po prostu jest cudowny i wielbię go, naprawdę jest prześliczny. Co prawda ja mam dosyć szczupłą rękę jak na taką dużą tarczę, ale i tak mi się strasznie podoba i nosi go również moja mama, także bardzo dziękuję, że Daniel Wellington tutaj sprezentował mi na święta taki zegarek i również z tego, co się orientuję, bodajże do 15 stycznia jeszcze można taki zegarek zdobyć ze zniżką minus 15%. Od rodziców dostałam dwie torebki, ponieważ w Diverse była promocja, że każda torebka jest za 60 zł, co jest naprawdę bardzo niską ceną. I właśnie pierwsza torebka jest to taka mniejsza, skórzana z takimi dziwnymi paseczkami, a druga jest taka większa, ponieważ ja w sumie nie mam żadnej takiej większej torebki, a w dodatku czarnej. Naprawdę ja nie miałam żadnej torebki czarnej przed tymi dwoma, co jest dosyć dziwną sprawą, bo niby czarna torebka to jest taka podstawa, ale ja naprawdę żadnej czarnej torebki nie miałam. No i właśnie moja mama kupiła mi taką większą, no i tą mniejszą, którą Wam przed chwilką pokazywałam. I jeszcze dostałam dwie książki. Pierwsza z nich jest to książka od Micheli w Śnieżną Noc. Są to trzy opowiadania napisane przez trzech różnych autorów, między innymi Johna Greena, znanego z chociażby Gwiazd naszych wina. Ale się zrymowało! Ja już tą książkę zdążyłam przeczytać i naprawdę strasznie mi się spodobała. Tutaj jest zachowana jednolitość akcji, miejsca i czasu, jak to, wiecie, może z polskiego pamiętacie, bywało w Antygonie i w jakichś tam innych greckich dramatach. Tak, tak. Każde z tych opowiadań dzieje się w tym samym terminie, w Wigilię i w Boże Narodzenie, w tym samym miejscu w miasteczku Gracetown i opowiada tą samą historię młodzieńczej miłości. Naprawdę bardzo mi się te trzy opowiadania podobały, aczkolwiek chyba najbardziej przypadła mi do gustu jakby ta pierwsza część napisana przez tą Maureen Johnson? Maybe, maybe. Nie wiem, jak to się czyta. Aczkolwiek powiem Wam, że również dwa dalsze opowiadania też przyjemnie mi się czytało. I w ogóle, nie, to chyba nie będzie spoiler, ale strasznie mi się spodobało zakończenie, ponieważ na zakończeniu bohaterowie każdej z tych powieści spotykają się w jednym miejscu i dochodzi tam do takiego, no nie wiem, jest coś takiego dziwnego, że po prostu nagle okazuje się, że jedni wpływają na drugich, drudzy na trzecich i to się jakoś tak wszystko ze sobą zaczyna łączyć i naprawdę, no super, książka bardzo Wam polecam i możecie ją oczywiście dostać w Empiku za 35 zł. I jeszcze dostałam drugą książkę od Karoli, książka, którą bardzo chciałam dostać, czyli Regina Brett, Bóg zawsze znajdzie Ci pracę. Jej ta taka trzecia książka z 50 lekcjami, tym razem Jak szukać spełnienia. Bardzo mi się ta książka również podoba, aczkolwiek chyba najmniej z całej tej trójki, bo jakoś tak tu Regina bardzo często odwołuje się do czegoś takiego, żeby szukać siły w Bogu, jeżeli tak Wam to mogę nazwać, a ja raczej jestem fanką szukania siły w sobie, aczkolwiek jest tu również wiele przydatnych lekcji, także też warto tą książkę przeczytać. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu, co Wyście dostali na święta. Ja się z Wami żegnam. Do następnego filmiku i cześć!